Witam Was, cześć. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku krótka prezentacja, to co do mnie nowy gadżet dotarł z Chin. Nowy gadżet z firmy JK BMS. JK, jak wiecie, robi BMS-y, balansery do naszych magazynów energii, takich jak ja mam tutaj poniżej, zaraz Wam pokażę. A tu przyszedł mi sam balanser, ale nie taki zwykły balanser, nie balanser jakiś tam 2-amperowy, tylko 15-amperowy. Otworzymy sobie to zaraz i zobaczycie. I zaraz Wam powiem, po co mi tak naprawdę coś takiego, bo to jest dość istotne, dość potrzebne w przypadku, jak ja robię sobie, składam dla klientów właśnie magazyny energii. Każdy chce, żeby był dobrze zbalansowany, nie chciałbym wydać towaru, który jest wadliwy, dlatego i też testery właśnie całe, o którym też będzie, jak zobaczycie film. Ale co, otwórzmy sobie to i zobaczmy, ale na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału, czerwony przycisk pod filmem. No i oczywiście zajrzyjcie na grupy Deye Polska oraz magazyny niskonapięciowe, linki macie w opisie. Serdecznie Was zapraszam na te grupy. Tam się dużo dzieje, dużo pokazujemy je właśnie jak budować czy coś na temat tak samo właśnie Deye. Dobra, słuchajcie, otwieramy sobie paczuszkę, jak widzicie już otworzyłem, bardzo fajna walizeczka i niemały taki, mówię, balanser. O, myślę, że można tutaj zobaczyć. Fajny pianką wykończone, fajne opakowanie, takie mobilne też, jakbym miał jechać do klienta i coś by się rozjeżdżały tak naprawdę ogniwa, no to dzięki temu jestem w stanie dość szybko zbalansować je, nie czekając, nie tracić dużo czasu, co w moim przypadku dość istotne. Tak jak mówię, troszkę tego składam, troszkę magazynów już złożyłem. Stwierdziłem, że warto mieć coś takiego u siebie w domu. Koszt, jakby ktoś pytał, nie pamiętam, 800 zł, coś koło 800 zł, taka zabawka. Takie pudełeczko oczywiście zasilane z naszego magazynu energii, też sobie to otworzymy obudowę, też podepniemy, zobaczymy jak to działa. No i cóż, słuchajcie, takie pudełeczko, które właśnie to jest aktywne oczywiście, czyli przerzuca między celami. Przewody właśnie do podpięcia tutaj naszych krokodylków i powiem Wam tak, dość fajne przewody. <clears throat> Dobra, otwórzmy, do czego to jest jeszcze nie wiem, pewnie się dowiem. Dobra, odkładamy na razie na bok. Tu mamy pewnie do łączenia kostki. No i mówię, przewody w dość takim fajnym oplocie. Nie wiem, z czego to jest, taka guma pomieszana z jakimś materiałem. Fajne, mocne widzę krokodylki, żeby nam się trzymały naszych terminali. To co? Otwieramy obudowę w naszym magazynie, podpinamy. Zobaczymy, jak to działa i jak wygląda to w aplikacji, bo to też dla nas dość istotne, bo tu aplikacja gra główną rolę, bo nie mamy żadnego wyświetlacza, nie mamy nic do tego, żeby podejrzeć w czasie rzeczywistym. Dobra, ja sobie te trytytki, jak się u Was mówi, dajcie znać w komentarzu. Dobra, mamy.
Dobra. To możemy wyrzucić tutaj obok, bo nam na razie potrzebne nie będzie. Przewody dość długie. Opisane B-, czyli terminal minusowy, czyli mamy po kolei opisane B1, B2, B3, B4, B3. Dobra, mamy poopisywane, czyli do której celi mamy podpiąć. On jest bodajże na 24 cele maksymalnie. My użyjemy go w 16. Dobra, słuchajcie, mamy to. Otwieramy obudowę, podpinamy i zobaczymy, jak to wygląda. No dobra, mamy wszystko popodpinane. Powiem szczerze, jest troszkę zabawy z tym, żeby to fajnie popodpinać. Widzicie, przewody leżą tutaj na wierzchu. Jeśli chodzi o terminale poza skalą, że tak nazwę, powinno być troszeczkę według mnie inaczej zorganizowane, bo najczęściej mamy jednak 16, 14 a 16S magazyny. Mamy wiadomo większe też 24, ale to już do systemów wyższonapięciowych. Ale dobra, słuchajcie, popodpinane jest, włączyłem sobie go, teraz co, wejdziemy do aplikacji, zobaczymy, jak to w aplikacji wygląda. No i oczywiście, czy nam balansuje nasz magazyn energii. Delikatnie mamy rozjazd, zresztą możemy sobie zobaczyć rozjazd. Bardzo mały, bo jeszcze nie mamy naładowanego. O, myślę, że tu będzie widać częściowo. Widzicie, mamy na tym JK-u 0,30 mV, tak więc nieduży rozjazd, ale jest. Z racji, że ten magazyn jeszcze nie jest zbalansowany do końca, ładujemy go właśnie na full. Podpięliśmy to, zobaczymy, ile czasu zajmie mu też balansowanie. Ale dobra, wejdźmy do aplikacji, zobaczmy, jak wygląda aplikacja do niego, bo prawdopodobnie jest standardowa. No dobra, wchodzimy sobie w naszą aplikację, mamy i teraz zobaczmy, który. Widzimy teraz dwa, nie wiem, po lewej. Wchodzimy w jeden. Czy nam się coś pojawiło? Widzi wszystkie cele? Widzi, ale widzi jakieś trzy. Okej. Widzi wszystko. I teraz tak, balancer jest jakby nieaktywny. Widzimy sobie tutaj w górnym rogu. Wchodzimy sobie w ustawienia. Co mamy? Cel nie 24, tylko 16. Ustawiamy. Rozjazd na celach ustawiamy sobie, jaki chcemy mieć. Ja sobie ustawię mniejszy specjalnie, żeby nam to zagrało. Dobra, i co my tam mamy? Start balance voltage, max balance ampere. Dobra, tu mamy start voltage 3,4 V ustawimy. No dobra. Ok, i teraz tak, status. Balancer on, w tym momencie balansuje. W tym momencie balansuje, jak widzimy, fajnie 15 amperami, nawet delikatnie czasem ponad. O, i tu widzimy, a tu mamy jeszcze rezystancję na poszczególnych ogniwach. O, to jest też fajna opcja. O, widzimy ten akurat magazyn, jak widzicie, mamy rezystancję bardzo równą, bardzo równą na wszystkich celach. To jest dla mnie też dość istotne.
Ale dobra, słuchajcie, widzicie, jak to fajnie działa. W tym momencie balansuje nam celę pierwszą i dziewiątą. Pierwsza jest ładowana, dziewiąta jest rozładowywana, w tym momencie jest 16 rozładowywana z racji, że ma wyższe napięcie. Dobra, słuchajcie, czekamy, bo w tym momencie będą działały dwa balansery oczywiście. Będą działały dwa z racji tej w JK-u w BMS-ie, a tu mamy w balanserze. Tak więc zobaczymy, jak on zbalansuje. Naładujemy, to mówię, na full, już prawie jest zresztą full naładowane, jak widzicie. Ładujemy na full z racji tego, że ja będę rozładowywał moim testerem do magazynów. Chcę zobaczyć, jaka jest jego realna pojemność po DC, nie po AC, bo po AC już robiłem testy, zresztą linka też do tego testu macie w opisie. A tu zobaczymy, jak to wygląda właśnie po AC, po DC, przepraszam, czyli dobra, w tym momencie co? Przestał nam ładować, bo prawdopodobnie któraś cela przekroczyła napięcie. Przestał nam ładować, zresztą widzicie w tym momencie, że przestał. Dobra, trzeba będzie go jakby zrestartować jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, ja sobie ustawiam mniejszy prąd troszeczkę w falowniku do ładowania, żeby nie ładował go takim 90 amperami, bo go dość mocno katowałem. No, katowałem. To nie jest też katowanie, ale to tak na marginesie. Dobra, słuchajcie, ja sobie balansuję, zbalansuję i tak naprawdę zobaczymy się za chwilę. No dobra, mamy praktycznie, widzicie, zbalansowany w tym momencie, idealnie zbalansowany, mamy 0,004, 4 mV, mamy rozjazd właśnie dzięki naszemu balanserowi. Balanser, który, powiem szczerze, naprawdę widzę bardzo szybko, bardzo fajnie to robi. Zostanie oczywiście on ze mną na dłużej, bo mówię, do takich prac, jak ja robię, jest to idealne. Na pewno na co zwróciłem uwagę i to też warto powiedzieć, ja Wam też podniosę kamerę, żebyście mogli zobaczyć to wszystko. Na pewno na co warto zwrócić uwagę. W ostatniej fazie, jak już mamy ogniwa prawie bardzo równe, w tym przypadku warto zmniejszyć amperaż, ponieważ 15 amper przy mocno już zbalansowanym jest to bardzo dużo i przeszkadza już tak naprawdę. Z racji, że on rozładowuje jedną celę, a potem ją już ładuje. Z racji, że mamy amperaż wysoki, dlatego w ostatniej fazie ja sobie zmniejszyłem. Trwało to bardzo, bardzo szybko. Do mocno rozładowanych, że tak nazwę, ogniw rozładowanych, niezbalansowanych, genialnie 15 amper. Jeśli chcemy tylko dobalansować jakby, to tutaj nie ma to tutaj dużo mniejszy amperaż, dużo mniejszy z racji tego, że te 15 amper będzie zdecydowanie za dużo. Tak więc taka krótka prezentacja właśnie, jak to działa, żebyście mogli zobaczyć. Dzięki, trzymajcie się, cześć!